Genialny czas i uwaga, medal, medal, od razu medal, tu już na mecie.
Jestem z Boguszowa, reprezentuję Sportfuel.pl, to taka firma
Mhm.
I uwaga, z Irlandii specjalnie przyjechał tutaj, aby wziąć udział.
produkująca odżywki. Zapraszam do zakupu.
Pięknie, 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 do końca, do końca, dawaj, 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 pięknie, brawo.
Jacuś, dawaj tutaj.
Brawo, szykował się w Irlandii, a zdobywa drugie miejsce, wicemistrz Opawy. Wielkie brawa, gratulacje od pani burmistrz, od pana Andrzeja Świerada, pomysłodawcy, inicjatora tego wspaniałego biegu przedsięwzięcia.
No ale mi się wydaje, że wszyscy dzisiaj ukończą ten bieg, bo to na to liczę.
No i pogoda dobra jest, nie jest za ciepło, nie tak?
Szanowni Państwo, to nie przypadek, że wicemistrzem został człowiek, który na co dzień trenuje w Irlandii.
Pogoda jest super, po prostu no nie ma takiego ciepła.
On tam nie tylko mieszka, ale też biega i realizuje się sportowo.
Wiatr trochę tam przeszkadza nieraz, ale jest super.
I tutaj u nas został wicemistrzem trzeciego biegu WOPiSTY. Wielkie gratulacje!
To co? Udało się, na pudle jesteśmy, nie?
Tak, no nie udało się wygrać. Prezentu urodzinowego zrobić, no.
Nie masz? No ale to nie szkodzi.
366 maratonów.
Ojejka, 366?
No, tak, ten właśnie Ryszard Kowaczyński.
Ojej.
No, <laughs> dzień po dniu.
Co ty powiesz?
No, miał tu być, ale się nie pojawił. Zajechany po tej imprezie.
No można się zajechać.
No, ponad 15 tysięcy kilometrów tu.
Medal jest prawdziwy.
Tak. Idę pogratulować młodemu. Brawo, młody.
O, dzięki za bieg.
Nie dałem rady, nie było świeżości, żeby cię gonić. 3 tygodnie temu 4 maratony pod rząd. No. Zawsze końcówki mam dobre, a dzisiaj się męczyłem. No. Nie wiem, no ale ja lubię wyzwania, także. No ale nie udało się trochę zbliżyć bardziej. Ale dobry bieg był, fajnie się biegło.
Z Kamiennej Góry. Też znany zawodnik w środowisku sportowym. Wielkie brawa! Hop, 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 jeszcze wyciśnijmy, jeszcze, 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 jeszcze. Wielkie brawa! Wielkie brawa, gratulujemy.
Chodź, chodź, halo, medal.
Jest medal pamiątkowy od pana Andrzeja, od pani burmistrz. Zapraszamy, skromny człowiek, dla niego rezultat sportowy przede wszystkim się liczy. Przebiegnięcie, dziękujemy, dziękujemy za uczestnictwo. Oficjalne wręczenie będzie nieco później, ale już gratulujemy i podziwiamy.
Do kartona, zrób tutaj zdjęcia sobie.
Kamienna Góra.
I co, panie Andrzeju? Dobiegliśmy do końca.
Dobiegliśmy, piękna pogoda.
No.
Nie, gdzie ciężko. Elegancki bieg, fajny bieg. Zero kryzysów.
Aha. Mhm.
Bieg się ustawił już na samym początku, kiedy trójka odbiegła i w zasadzie ta trójka przebiegła do mety.
Aha. Mhm. Także trasa jest dobrze przygotowana.
Bardzo dobrze przygotowana trasa, świetnie oznakowana.
Oznakowana. O.
Trudny teren, ale tego od siebie wymagamy.
Mhm.
Dzięki.
Dziękuję.
Uwaga, kolejny zawodnik biegnie, wykręca czas. Kibicujmy. Zapraszamy tutaj na boisko, kibicujmy brawami, witajmy kolejnego zawodnika. O, dawaj, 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 piękny czas wykręcony będzie. Wielkie brawa, wielkie brawa, jest!
Proszę bardzo, numer 44. Tu starty to nam bardzo komplikuje. Tutaj jest tak zwana fotokomórka, fotocela. Nie przechodzimy tutaj, tylko zawodnicy przebiegają, którzy biegną, koleżkę się nam zagęściło.
Chodź, chodź tu, masz medal.
Brawo, brawo, każdy otrzymuje medal od pana Świerada. Wielkie brawa.
Oddaj plastron tam do tego, do kartonu. Chodź, chodź tu, medal.
Wielkie brawa, ja przypomnę, oficjalne wręczenie nagród będzie nieco później.
Gratulacje.
Teraz na roboczo nagradzamy za ten trud.
Plastron tam do, oddaj, wiesz?
Za chwilę zaprosimy także na posiłek.
No i co?
Można zregenerować siły.
Dobrze, dobiegłeś.
I już kolejny zawodnik biegnie, tutaj jest u nas już na boisku, na stadionie, a tam z lasu wyłania się jeszcze następny zawodnik.
Elegancko, dobrze.
Brawo, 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 jest. Brawo.
O, dałeś siebie wszystko.
Ja przypomnę, czasy będą wywieszone, zamieszczone nieco później.
Ładnie.
Wszystko jest mierzone nie tylko elektronicznie, ale także analogowo. Tutaj panie sędziowie.
Chodź zobaczyć słońce.
Hop, hop, wielkie brawa, wielkie brawa. Jest z nami. Wielkie brawa, szanowni państwo. Medal pamiątkowy już teraz, a wręczenie oficjalne nagród i dyplomów nastąpi nieco później, jak wszyscy zawodnicy zejdą ze trasy. Jeszcze jakieś 4 godziny, szanowni państwo.
Tak, jechałem obok niego.
Na szybko licząc i wierząc w kondycję i zdolności naszych wspaniałych zawodników, którzy podjęli się tego wyzwania, aby przebiec trzeci bieg wopisty.
Miłe panie, jestem pod wrażeniem was. No pięknie, pięknie.
No, pierwsze byłyśmy. Nie trzeba było na nas czekać 4 godziny.
Pierwsze wiem. Nie, absolutnie.
Oj, będziecie w internecie.
Wam kijki pomogły, kijki, kijki. No.
Skąd pan?
Ja jestem wszędzie. Z Polski.
Grupa biegowa, witamy serdecznie. Brawo, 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 brawo. Kamiennogórska grupa biegowa także licznie nas reprezentuje. Witamy, witamy serdecznie na mecie. Pani burmistrz wręczy medal pamiątkowy. A ja informuję technicznie zawodników, którzy już biegli, a biega kolejny. Op, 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 op. Szanowni Państwo, są prysznice, można tam na dole przy budynku klubowym lekko ocieploną wodą opłukać się, także zapraszamy pod prysznic.
Dynamit Day. Robert każdy. I potem.
I uwaga, kolejny zawodnik biega, podpowiadają mi kibice, witamy. Op, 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 op. Ostatnia prosta, brawo, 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 ostatni sił. Witamy, witamy. Zapraszamy, tak jest, witamy się z kibicami, ale jeszcze rekord życiówkę, idziemy na życiówkę, tutaj biegniemy. 32, o proszę bardzo, mieszkaniec tutaj okolicznej Miszkowic, zdaje się. I biegnie kolejny zawodnik. O, brawo, dwóch. Jeszcze prosta cała, jeszcze możemy gonić, jeszcze możemy gonić. Witamy Ola Borkowskiego, Komando Marynarki Wojennej. Witamy, witamy. Widać, jednak żołnierze nie tylko potrafią gdzieś tam walczyć, ale także biegać i prezentować się. I wielkie brawa dla Paszczaniu.
Dobrze, brawo, dobrze.
Wielkie brawa, witamy kolejnego zawodnika i proszę. Stanisław Nosola, Kamienna Góra, ostatnich sił, ale proszę, proszę wykręcamy.
Dzięki.
No.
To jest moje dziecko.
No i co? Udało się dobiec, nie?
Nie no, bardzo dobra trasa.
Dobrze przygotowana.
Przygotowana, oznakowana, nie można było się pomylić, więc jest idealnie.
No.
Dużo punktów takich z wodą, więc też dobrze zorganizowane wszystko było.
Mhm. Mhm. No i zadowolony.
No na pewno za rok jeszcze raz trzeba będzie startować, ale już lepiej przygotowany.
I uwaga, Kamiennogórska Grupa Biegowa
Dobrze, dzięki.
Dzięki.
po raz kolejny. Arkadiusz Dybiec. Witamy, witamy, zapraszamy jeszcze na tej ostatniej prostej, mocniej przycisnąć, będzie można wykręcić rekord. Zapraszamy, zapraszamy. Przedstawiciel kolejny Kamiennogórskiej Grupy Biegowej. Brawo! Serdecznie zawodniczkę, pierwsza kobieta na trasie. Wielkie brawa! Wielkie brawa, wielkie brawa. Gratulacje, szanowna pani. W klasyfikacji kobiet pierwsza, bezapelacyjnie. Przypominam, prysznice przy budynku klubowym, tam są takie niebieskie baraczki, tam można się opłukać, odświeżyć nieco i zjeść posiłek ciepły. Tutaj w drewnianym budynku klubowym z kolei na środku naszego gościnnego placu.
Panie burmistrz, już możemy powiedzieć, że trzeci bieg WOPiSTY można zaliczyć do udanych.
Około 15 zawodników już dotarło na metę. Z informacji, które przekazywali, pokazało, że impreza dobrze przygotowana, dobrze oznaczone trasy, także nie można było się zgubić, a to fajnie dla organizatorów, że wykonali dobry kawał roboty.
Jest troszkę zawodników, zawodniczek, dla dzieci były biegi, organizacyjnie medale wręczacie. Można powiedzieć, że jest to satysfakcja dla tych, którzy dobiegli do mety.
Oczywiście. Trzeci bieg WOPiSTY, 22 km przebiec i przejść z kijkami to naprawdę nie lada wyczyn, trzeba mieć dobrą kondycję. Ja wszystkim gratuluję. Z obecnego biegu się nie mniej cieszę niż z dwóch poprzednich, chociaż w tym roku mam osobistą satysfakcję, że syn po latach wrócił do biegania na nogach, może nie na nartach, ale na nogach i że udało mu się przebiec. Zrobił dobry wynik. 2 tygodnie temu biegał na Okraj Skowar, dzisiaj w Opawie. Powoli, powoli wraca do aktywnego uprawiania sportu niezawodowego, amatorskiego, ale fajnie to świadczy dobrze o nim.
Trzeba podtrzymywać tą tradycję. W przyszłym roku też musimy to organizować, żeby to po prostu stało się tradycją w Opawie.
Trzeci bieg już pokazuje właśnie, że to już się powoli wkomponowuje W scenerię gminy Lubawka.
I witamy kolejnego zawodnika. Wielkie brawa, Dwóch zawodników tak naprawdę, bo drugi już tam też dobiega do skraju naszego pięknego stadionu.
Pamiętam, jak 3 lata temu jeszcze jako starosta przyszedł do mnie pan Andrzej, żeby przy okazji biegu zrobić powiatowe takie mistrzostwa w Nordic Walking.
Wielkie brawa, wielkie brawa. A na trasie mamy, szanowni państwo, dwóch wopistów, ale strażaków opawskich, ale o tym później, ale wielkie brawa teraz.
Dzisiaj jestem już nie w roli starosty, tutaj starosta przekazał swoją palmę do wręczenia nagród panu Janowi Orzechowskiemu, ale właśnie biegi zostały dla mnie razem z panem Andrzejem Świeradem.
Wielkie brawa, jest, jest, jest mistrz, jest. Jest, wielkie brawa. Dyrektor złapał, wręcza medal pamiątkowy. Wielkie brawa, wielkie brawa. Wręczenie oficjalnej gratyfikacje będą na to później.
Gratulacje pomysłu, gratulacja organizacji, bo biegać pokazują przykłady właśnie ogólnopolskie i światowe, że biegi coraz bardziej cieszą się popularnością.
Póki co zachęcamy kolejnego jeszcze, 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 op, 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 op. Wielkie brawa, wielkie brawa. Hop, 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 jest zwycięzca! Jest zwycięzca! Hop, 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 do ostatniej chwili. Brawo, brawo! Pan Jan Orzechowski wręczy medal, członek zarządu powiatu kamiennogórskiego. Przypomnę, starostwo jest organizatorem imprezy. Wielkie brawa, wielkie brawa!
Tata! No medal, tak!
Żeby nie musiał biegać do pożaru, tak jak pięknie biegł tutaj na tych zawodach. Tego mu życzymy.
Ale masz tych dzieciaków.
Ej.
Dobra.
Hop, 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 z uśmiechem na twarzy kończy bieg. Wielkie brawa! Gratulujemy, gratulujemy sportowej rywalizacji i pana Jana prosimy o wręczenie pamiątkowego medalu. Dziękujemy ślicznie, piękne zawody, piękny bieg. Wielkie brawa, wielkie brawa. Przypominam, tylko organizacyjnie muszę marudzić troszkę, że przeszło się, można pozdrawiać kibiców, uśmiechnąć się, pomachać ręką. Tak, to jest chwila dla fotoreporterów. Wielkie brawa dla pani. Wielkie brawa.
Tak czekały te panie. Nie wiedziałem na kogo, już teraz wiem, na kogo czekały.
No.
Na naszego bohatera.
Tak, czekały.
Plan zrealizowany poniżej 3 godzin.
Nieważne. Ważne, że zaliczone.
No, niecałe 2,58. No.
Cały zdrowy.
Medal, widzę, medal jest też.
Tak, jest.
O, medal piękny, no.
Podstawa.
To co, następny rok też się spotykamy.
Oczywiście.
Wielkie brawa, wielkie brawa, wielkie brawa.
Panie.
Dzielą się sukcesem, dzielą się zwycięstwem. Uwaga, dłonie w góry, tak, to jest triumf. Wielkie brawa, wielkie brawa dla was. Wielkie brawa. Brawo, brawo. Organizatorzy wręczają medale. Jest pan Andrzej Świerad, jest pan Jan Orzechowski. Jest z nami, znany tutaj. Wielkie brawa, wielkie brawa. Brawo dla niego, przyjaciel Zenka. Wielkie brawo. Wielkie brawa dla tego pana. Życzę wszystkim, aby po 50 mieli takie zdrowie jak ten pan dziś.